Witam w kuchni pełnej naparzanek. Dokładnie tydzień temu o tej porze byłem już w pociągu w drodze powrotnej z Wrocławia do Warszawy, wracając z imprezy Games and Vintage Days organizowanej przez Muzeum Wrocławskie Muzeum Gry i Komputery Minionej Ery, czyli przez ludzi z zaprzyjaźnionego z nami kanału Retrogralnia. No i dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić pokrótce wrażeniami z tej imprezy, a zatem zapraszam do oglądania tego krótkiego reportażu. Games and Vintage Days odbyła się jako impreza towarzysząca dla takich targów japońskich Niucon, które się tam odbywają już od, o ile mi wiadomo, już od kilku lat. I obie te imprezy były zorganizowane na terenie dawnej wrocławskiej zajezdni tramwajowej, w takich dwóch dużych halach, jakichś takich dawnych zajezdniach, wagonowniach. W jednej z nich był Niucon, a w drugiej właśnie nasza impreza i te dwie hale były połączone no, łącznikiem, czym innym. I to było taka, takie pomieszczenie wyciemnione ze sceną, z miejscami do siedzenia, gdzie odbywała się część prelekcji, a potem wieczorem, w sobotni wieczór też tam miał miejsce koncert, na którym między innymi występował Katod, znany mi artysta, któremu w sumie podkradłem parę kawałków i wykorzystałem je w niektórych ze swoich odcinków bez pozwolenia. Mam nadzieję, że nie poskarżycie się YouTube'owi ani Katodowi. No ale wracajmy do samej, do samej imprezy. Ja tam niestety byłem bardzo krótko, w sumie raptem tylko kilka godzin, także nie widziałem tam wszystkiego, co chciałem zobaczyć i jakby no nie wszystkie fakty są mi znane, także bardziej to będzie taki no, mocno subiektywny reportaż z tego, co ja po prostu widziałem. No i rzecz, na którą na pewno zwróciłem uwagę już w, pierwszej, w pierwszym momencie, to że ta impreza, ta nasza retro impreza miała taki dosyć kameralny charakter, szczególnie w porównaniu z taką imprezą jak Pixel Heaven, na które no już od szeregu lat dosyć regularnie chodzę, gdzie przychodzą tłumy ludzi i mam wrażenie, że w sporej mierze są to ludzie tacy trochę powiedzmy przypadkowi. To tutaj tak nie było. Tutaj na Games and Vintage Days przyszli ewidentnie ludzie, w głównej mierze ludzie, którzy, dla których stare komputery, stare konsole, stare gry są faktycznie pasją, a nie wpadli tam tak przy okazji, albo zobaczmy, co tutaj się dzieje. Owszem, ta towarzysząca impreza japońska zgromadziła bardzo dużo ludzi i zaskakująco bardzo dużo młodzieży. Jakby nie wiedziałem, że jakby Japonia Sztuka Japonii historyczna i współczesna jest tak popularna wśród tych młodych ludzi, ale przyszły tam ich tłumy i niektórzy byli fantastycznie poprzebierani, mieli, mieli, mieli super stroje i jakoś tam te dwie imprezy się, powiedzmy, w jakimś stopniu przenikały. Ja sam też oczywiście zajrzałem na tą, do tej części japońskiej, ale tam już faktycznie były tłumy, tam to już było nabite. A też widziałem, no chociażby poznając po strojach czy po wieku, widziałem, że też przynajmniej część tej młodzieży zaglądała sobie do tej naszej, na tą naszą imprezę i chyba też się dobrze bawili, bo siedzieli sobie przy tych starych maszynkach i rżnęli sobie w jakieś stare gierki. Także fajne było dla mnie to, że, że to miało stosunkowo kameralny charakter. Wiem, że dla organizatorów no, im więcej osób przyjdzie, tym lepiej, no bo tym, tym więcej można sprzedać biletów, ale dla mnie jako uczestnika i też jako, no nie ukrywam, introwertyka, to to, że było tam, nie, nie było tam jakichś olbrzymich tłumów, to było bardzo fajne. Sama też ta lokalizacja była bardzo przyjemna, miała taki, taki, no, była klimatyczna bardzo. Te hale były stosunkowo duże. Ta nasza impreza nie wypełniła w całości tej hali, co było tyle fajne, że właśnie można było tam spokojnie sobie przechodzić pomiędzy tymi stoiskami, nie było jakichś tłumów, nie trzeba było się przyciskać. Także to dla mnie też kolejna zaleta i też nie, nie było takiego problemu, że trzeba czekać w kolejce do jakiejś konsoli, czy do jakiegoś komputera, do jakiegoś stanowiska, jednym słowem. A co do samych stoisk, to ja tutaj sobie sporządziłem, bo oczywiście nie, nie, nie zapamiętałbym tego, sporządziłem sobie taką listę e, tych punktów, które pamiętam, aczkolwiek to jest lista niekompletna, bo e, po prostu tak działa moja pamięć. E, więc oczywiście miało tam swoje stanowisko e, zaraz prawie przy wejściu. Sami organizatorzy mieli swoje w sumie dwa stanowiska. Na jednym można było kupić gadżety, a na drugim była, była wystawa właśnie części, i to wiem, że niewielkiej części eksponatów z kolekcji Muzeum Gry i Komputery Minionej Ery. Miał też tam swoją ekspozycję Adamore, jeszcze kto tam, Flashback, konsole i gry, chłopaki z Amigi bez ściemy. Było stoisko siedem bit, gdzie prezentowali różne ciekawe akcesoria do Amigi. Był Retronix, był Archon, gdzie tam sprzedawał swoją biografię i, i dawał autografy. Um, swoje stoisko też miał wytwórca maszynki X sześćdziesiąt pięć Microcomputer, czyli współczesny taki, współcześnie produkowany komputerek ośmiobitowy, ale też byli tam wystawcy, no duże, duże korporacje, C D Action, no C D Action może nie jest dużą korporacją, ale jest to duża, znana firma. A jeśli chodzi o korporacje, to tutaj Nintendo, przedstawicielstwo polskie Nintendo miało swoje miejsce, gdzie prezentowano Switcha dwa i też Empik miał nawet swoje, swoje małe stoisko, na którym można było kupić różne gadżety, jakieś gry między innymi właśnie na Switcha dwa. I tyle. Na pewno kogoś pominąłem, za co, no, za co przepraszam, ale tak jak mówię, tak działa moja pamięć. Aha, jeszcze był gościu od klocków Lego, klocki do kawy, gdzie, gdzie prezentował swoje autorskie konstrukcje, a też y, można było tam zobaczyć E, oficjalne zestawy Lego, modele, czy atrapy Atari dwa tysiące sześćset i nowy zestaw, czyli atrapę z Lego Game Boya, Game Boya D M G. Co do eksponatów, no to widziałem dwa egzemplarze Sam Coupe, takiego bardzo ciekawego i, i rzadkiego brytyjskiego ośmiobitowca. Było sporo Amig, były pięćsetki, sześćsetki, tysiąc dwusetki, były oczywiście C sześćdziesiąt cztery w różnych wariantach, był C sto dwadzieścia osiem D, to jedno z takich moich, powiedzmy, marzeń kolekcjonerskich, zawsze lubię widzieć tą, ten komputerek. Były oczywiście małe Atari, chyba widziałem jakiś Atari S T, ale nie pamiętam. Było też sporo konsol historycznych, ale no ja na konsolach to się jakoś tam bardzo nie wyznaję. Jakiś na pewno Famicom, na pewno jakiś N E S, Super N E S, ale tak do końca nie, nie zapamiętałem. Było sporo współczesnych pecetów z uruchomionymi e, starymi grami, jakimś tam Flashbackiem, Quake'iem, Doomem i tak dalej. Oprócz tego były dwa duże takie stoiska komercyjne. Na jednym z nich była chyba największa kolekcja e, starych gier na peceta, a drugie stoisko to z kolei mm, było stoisko, e, na którym można było kupić sprzęt. Były tam i Amigi, i Atari S T, i C sześćdziesiąt cztery, i oczywiście cała masa konsol, cała masa kartridży, akcesoriów, joysticków, innych tego typu wynalazków. Targom towarzyszył szereg prelekcji, ale no niestety, ponieważ tak jak powiedziałem przed chwilą, ja tam byłem bardzo krótko, zaledwie w sumie parę godzin, to niestety większość tych prelekcji mnie ominęły. Tak naprawdę byłem w sumie tylko na jednej. Byłem na prelekcji Amigi bez ściemy, gdzie zaproszono Szymona Ulatowskiego, który opowiadał o remake'u swojej, swojej kultowej gry, czyli o remake'u U B K. A skoro już wcześniej wspomniałem o frekwencji, no to muszę tutaj oczywiście podkreślić, że to było dla mnie niesamowicie fajne, że spotkałem wielu znajomych, zarówno osoby, które już wcześniej miałem okazję poznać, ale też dzięki temu poznałem szereg nowych osób i, i to było dla mnie niezwykle satysfakcjonujące, że podchodziły do mnie również osoby, które przyznawały, że są widzami naszego kanału. To było dla mnie bardzo przyjemne, naprawdę ogromnie satysfakcjonujące i to jest, to jest super fajnie wreszcie móc zobaczyć, poznać te osoby, które zostawiają tutaj komentarze pod, pod tymi odcinkami. Dzięki Wam za to. A zatem jak oceniam pierwszą, mam nadzieję, że to będzie pierwsza, nie ostatnia, że to będzie pierwsza impreza z cyklu Games and Vintage Days. No chyba sam fakt, że spodziewam się, liczę na to, mam nadzieję, że będą kolejne imprezy z tego cyklu, no to chyba to świadczy już o tym, że mi się bardzo podobało. To była świetna impreza, doskonale zorganizowana. Absolutnie nie mam żadnych zastrzeżeń, jeśli chodzi o jakieś takie właśnie kwestie organizacyjne, może z jednym maleńkim wyjątkiem, ale to jest drobiazg. To jest kwestia tej strefy gastro, która była troszeczkę jakby dla mnie zbyt skromna.
Ja tam liczyłem, ja tam przyjechałem strasznie głodny, byłem wprost z, z pociągu, z dworca. Byłem strasznie głodny i liczyłem, że tam może będzie jakiś food truck z jakimś, z jakimiś frytkami czy hamburgerem. Nawet jeżeli byłyby to frytki za czterdzieści złotych, to bym je kupił. Owszem, było kilka food trucków, ale one oferowały głównie jakieś napoje, lody, no to o tej porze roku, w taką pogodę to może niekoniecznie. No i w tej strefie japońskiej było kilka jakichś takich stoisk z jedzeniem, no ale to było takie jedzenie no, japońskie, akurat, akurat japońskiego jedzenia nie jestem szczególnym fanem, także przyznam się, że byłem tam bardzo głodny i to był też jeden z powodów, dla których w sobotę na tej, na tej imprezie nie spędziłem jakoś bardzo dużo czasu. W przyszłym roku proszę więcej food trucków z frytami, hamburgerami czy czymś w tym rodzaju. Natomiast pod każdym innym względem było świetnie, nie było problemu z wejściem, z biletami, znaczy ja miałem darmową wejściówkę po znajomości, ale, ale i tak nie było z tym też problemu. Świetna atmosfera, świetni ludzie, świetne eksponaty. Mm, nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Chciałbym powiedzieć, że świetne prelekcje, ale niestety na większości z nich nie byłem, ale przynajmniej jeśli chodzi o tematy tych prelekcji, to myślę, że musiały być bardzo fajne. No i cóż, mam nadzieję, że Retrogralnia w przyszłym roku zorganizuje kolejną imprezę z tego cyklu. Postaram się też na nią przyjechać. Mam nadzieję, że przyjadę na dłużej, że będę mógł spędzić więcej czasu. No i cóż, dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję przede wszystkim oczywiście organizatorom za to, że, że, że zorganizowali tą imprezę, za to, że mnie zaprosili. Dziękuję Wam wszystkim, którzy byliście na tej imprezie i do mnie podeszliście i zagadaliście. To było dla mnie super. No i wszystkim ponadto dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia następnym razem.